Firma Rekord Systemy Informatyczne powstała dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jej założycielem i prezesem jest Janusz Szymura, uznany przez Śląskie Stowarzyszenie Menadżerów za menadżera roku dwa tysiące szóstego. Warto zaznaczyć, że Janusz Szymura był równocześnie pierwszym i na ten czas jedynym pracownikiem firmy. Siłą rzeczy prezes stał się prekursorem tak modnego dziś trendu wash and go, czyli dwa w jednym. Pierwszą siedzibą Rekordu był budynek jednorodzinny przy ulicy Krakowskiej sto cztery. Z czasem zmieniono lokalizację na ulicę Kresową trzy, gdzie Rekord wynajmował jeden pokój przy firmie Mikronet. Dziś mieści się tam laboratorium medyczne Fryda. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku nastąpiła kolejna przeprowadzka, tym razem do budynku na Placu Wolności dziewięć. Kres peregrynacji Rekordu nastąpił w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, kiedy to Rekord trafił do dzisiejszej siedziby przy Kasprowicza pięć. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że negocjacje w sprawie pozyskania obiektu z wcześniejszymi właścicielami ciągnęły się przez pół roku. Jako że wspomniani właściciele pochodzili z Krakowa, nie dziwi, że pertraktacje trwały tak długo, co z kolei dowodzi zasadności określenia centuś, tym bardziej, że transakcji dokonano w zielonej walucie. Przeprowadzki dokonano własnymi siłami, czyli rękoma już blisko dwudziestu zatrudnionych wówczas w firmie osób. Dzięki wysoko wykwalifikowanej kadrze sześćdziesięciu czterech pracowników, Rekord z powodzeniem przeprowadza kompleksowe komputeryzacje urzędów oraz przedsiębiorstw. Strukturę firmy tworzą dział marketingu, zespół księgowości, dział E R P, dział ratusz, pion wdrożeń oraz pion technologii i rozwoju.
Główne produkty firmy to Ratusz, pakiet programów przeznaczonych dla jednostek administracji publicznej oraz Rekord E R P, wspomagający zarządzanie przedsiębiorstwem produkcyjnym. Oba systemy są laureatami wielu nagród i wyróżnień. O jakości oferowanego przez Rekord oprogramowania i usług świadczy bogata lista użytkowników, prawie dwieście urzędów oraz ponad trzysta przedsiębiorstw na terenie całej Polski. Firma zdobyła uznanie na rynku lokalnym, trzykrotnie zostając firmą roku w Bielsku-Białej, w tym po raz ostatni dwudziestego szóstego marca bieżącego roku, w regionie oraz na forum ogólnopolskim, gdzie doceniono dynamiczny rozwój przedsiębiorstwa, wysoką jakość i nowoczesność oferowanych usług. Od dziewięciu lat spółka uczestniczy w ogólnopolskim konkursie promującym etykę w działalności gospodarczej, zdobywając co roku certyfikat przedsiębiorstwa Fair Play i jest jedyną firmą informatyczną w kraju, która otrzymała dwukrotnie nagrodę główną tego konkursu. Kolejnym ogromnym wyróżnieniem była nominacja do tytułu Lidera Polskiego Biznesu dwa tysiące osiem. Sam fakt znalezienia się w nobilitowanym gronie nominowanych poczytywać należy za zaszczyt. Nieskromnie rzecz ujmując, Rekord mierzy w sam tytuł w nieodległej przyszłości.
Rekord Systemy Informatyczne Spółka z o o oraz prezes Janusz Szymura, nominowani za systematyczny rozwój, realizowanie strategii umożliwiającej stałe podnoszenie jakości i nowoczesności usług oraz wspieranie kultury fizycznej i sportu.
Od pierwszego czerwca dwutysięcznego roku firma jest gospodarzem ośrodka sportowo-szkoleniowego w Cygańskim Lesie z profesjonalnym zapleczem konferencyjnym oraz bazą treningową dla sponsorowanych przez Rekord zespołów dziecięcych i młodzieżowych, a także drużyn występujących w Ekstraklasie Polskiej Ligi Futsalu i w piłkarskiej czwartej Lidze Śląskiej. To właśnie tu powstało pierwsze w mieście boisko ze sztuczną nawierzchnią, a w ubiegłym roku w rekordowym tempie wybudowano pełnowymiarowe boisko ze sztuczną trawą i oświetleniem. To na obiektach Rekordu podejmowano pionierskie przedsięwzięcia organizacyjne, jak między innymi pierwsze w historii młodzieżowe Mistrzostwa Polski w futsalu. Tu po raz pierwszy w historii doszło do meczu młodzieżowych reprezentacji Polski w futsalu, Polski i Włoch. Kilka tygodni temu odbył się bezprecedensowy na skalę kraju międzynarodowy turniej Beskidy Futsal Cup z udziałem drużyn z europejskiego topu oraz ścisłej czołówki krajowej. Za wspieranie lokalnego środowiska sportowego firma w lutym bieżącego roku po raz drugi w swojej historii została uhonorowana przez prezydenta miasta Bielsko-Biała tytułem Dobrodzieja Sportu. Przez dwie dekady funkcjonowania Rekord zawsze chciał być i jest elementem lokalnej społeczności na różnych płaszczyznach życia. Działalność firmy to nie tylko przedsięwzięcia natury biznesowej, rozwój wewnętrzny czy organizacja form życia sportowego w klubie. To także współpraca z wielu podmiotami i instytucjami, z których najcenniejszą jest ta nawiązana z Akademią Techniczno-Humanistyczną, a w szczególności z katedrą pana profesora Józefa Matuszka.
W ciągu dwudziestu lat istnienia z lokalnego zakładu usług informatycznych Rekord stał się firmą o ogólnopolskim zasięgu, oferującą najnowocześniejsze rozwiązania informatyczne dla urzędów i przedsiębiorstw. Wertując pobieżnie karty historii Rekordu, warto przypomnieć, że pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku działalność Zakładu Usług Informatycznych przejęły Systemy Informatyczne Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Pięć lat później powstała Rekord Sportowa Spółka Akcyjna, której głównym udziałowcem jest Rekord Systemy Informatyczne. W dwa tysiące czwartym roku oddano do użytku nowy budynek firmowy z przeznaczeniem dla działu ratusz. Wszystko podlega dynamicznym zmianom, więc i firma rozrasta się. Oto kilka dni temu Rekord zajmuje również pomieszczenia w sąsiednim budynku przy Kasprowicza sześć. To nie jedyna ze zmian z ostatnich dni. Nową częścią firmy po dokonaniu przejęcia została krakowska Memax Rekord Group. Tym samym rekordowa rodzina powiększyła się o kolejnych kilka osób. Dodawszy do tego sześćdziesięciu czterech pracowników systemów informatycznych, dziewiętnastu zatrudnionych w sportowej spółce akcyjnej i sześcioro pracujących w Beskidzkim Towarzystwie Sportowym, daje całkiem pokaźną grupę osób. Zresztą pójdźmy dalej. Dodawszy rodziny wszystkich pracowników oraz blisko trzysta dzieci i młodzieży wraz z rodzinami i szkoleniowcami zatrudnionymi w klubie, skonstatować można, że rekordowa społeczność zgromadzona w jednym miejscu byłaby porównywalna do niemałego osiedla mieszkaniowego. Podstawową wartością Rekordu od jego zarania byli jego ludzie. To oni na przestrzeni dwudziestu lat byli jego najcenniejszym elementem. Stąd między innymi dobrą tradycją są doroczne spotkania z pracownikami i ich rodzinami. W czerwcu organizowane są festyny, a w grudniu imprezy mikołajkowe. Każdej jesieni organizowane są tak zwane wyjazdy integracyjne. Jeden z nich miał bardzo szczególny wymiar. Oto na podstawie archiwalnych materiałów filmowych fragment jednego z nich. Pamięć ludzka jest zawodna, więc dziś możemy przypomnieć, że impreza odbywała się gdzieś w górach, ale pamiętamy, że okazja była szczególna. Jubileusz dziesięciolecia istnienia firmy Rekord. Obrazem cofamy się o dziesięć lat i innego niż dzisiejszy jubileusz. Obyśmy za kolejnych dziesięć lat i w równie dobrych nastrojach wspominali dzisiejsze jubileuszowe spotkanie, a Rekord pod każdą swoją postacią rozwijał się równie dynamicznie, co przez mijające dwadzieścia lat.